Z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Chrystusie.
W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy, celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zebrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, które jadały świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec, wzruszył się głęboko, wybiegł naprzeciw niego, zrzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi, przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu odpowiedział: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego.
Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. W takich chwilach zawsze przypominam dzisiaj rozmowę kiedyś z księdzem Piotrem. Pytam się go: Piotrek, oczywiście mówię o Pawlukiewiczu, Piotrek, jak ty zaczynasz kazanie? Wiedziałem, że rozmawiam z geniuszem na ambonie. A on mówi: wiesz, ja się zastanawiam, co ludzie czują. Patrzę na nich i się zastanawiam, co oni czują. Co teraz czujecie? Jeden Bóg wie, co teraz czujecie. Powróćmy też więc zatem do dzieciństwa. Na początek bajka. Ale to jest bajka związana z tematem naszej homilii. Jak słuchać sercem. Żeby nasze serce było zestrojone z sercem Jezusa. Żył kiedyś pewien pustelnik i jak każdy pustelnik w samotności i milczeniu poświęcał się modlitwie i pokucie. Często narzekał jednak, że ma zbyt wiele spraw do załatwienia. Działo się ta, tak dopóty, dopóki pewien człowiek, jeden z tych, którzy zazwyczaj do niego przychodzili, nie zapytał go, gdzie jest ta cała praca w jego regularnym i uporządkowanym życiu. Pustelnik odpowiedział: udomowiłem dwa sokoły, wytresowałem dwa orły, ustrzegłem dwa króliki, czuwałem nad wężem, objuczyłem osła i oswoiłem lwa.
Gdzie są te wszystkie zwierzęta? Nikt nie widział ich w pobliżu groty świętego pustelnika. Ten wyjaśnił to tak. Te zwierzęta żyją w każdym z nas. Na przykład dwa sokoły rzucają się we mnie na to wszystko, co się pojawi, dobre czy złe. Muszę je udomowić, by rzucały się tylko na łup właściwy. To są moje oczy. Dwa orły ranią i rozdzierają swymi szponami. Muszę je wyćwiczyć, by nauczyły się służyć i pomagać bez zadawania ran. To są moje ręce. Króliki chcą wszędzie biegać, uciekają przed innymi i unikają tego, co trudne. Muszę nauczyć je spokoju, nawet gdy napotykają cierpienie, problem czy coś, co im się nie podoba. To są moje nogi. Najtrudniej jest czuwać nad wężem, który jest zamknięty w klatce mającej trzydzieści dwie przegrody. Zawsze gotów jest ukąsić i zatruć tych, którzy są blisko, ledwie otworzy się klatkę. Jeśli nie czuwam, wyrządza szkodę. To jest mój język. Osioł jest bardzo uparty, nie chce robić to, tego, co do niego należy, twierdzi, że jest zmęczony i nie chce nosić ciężarów. To jest moje ciało. Wreszcie muszę panować nad lwem, które uważa, że jest królem, chce być zawsze pierwszy, jest dumny i pyszny. To jest moje serce. To są rekolekcje, w czasie których chcemy zasłuchać się w serce Jezusa i chcemy to czynić jak Maryja. I mamy świadomość, że możemy bardzo łatwo pomylić się jak ów syn marnotrawny z dzisiejszej Ewangelii. Ale Bóg zawsze do ciebie i do mnie mówi: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie, przy moim sercu. Zawsze chcę przytulić ciebie do mojego serca. A jednocześnie, jak mówi Słowo Boże, jesteśmy często ludem zbłąkanym. Gdzieś nasze oczy, uszy, zęby, nogi, gdzieś to we wszystkie strony i nie umiemy tak tego poukładać. Jak to poukładać? Jak zobaczyć w tym wszystkim jakąś taką jedność, jakiś głębszy sens? To właśnie dzieje się dzięki temu, że zaczynamy słuchać sercem, tak jak słuchała Maryja. Papież Franciszek w encyklice o Bożym Sercu Dilexit Nos powiedział, że kiedy rozważamy ten fragment, że Maryja e, wszystkie te wydarzenia słuchała sercem, rozważała w swoim sercu, to tam jest użyte greckie słowo symbalein, czyli symbol. Serce jest symbolem. Co to jest symbalein? To jest składać różne elementy w jeden symbol, w jedną całość. To są takie, czyli na modlitwie w twoim sercu odbywa się składanie wszystkich puzli twojego życia.
Chociaż jesteśmy w strefie niemieckojęzycznej, ale ja w takich chwilach lubię nieraz wracać do Biblii po francusku, kiedy jest na przykład ten fragment, jak pasterze i trzej królowie oddali pokłon. Maryja rozważała wszystkie te sprawy, mamy po polsku. W Biblii francuskiej mamy Elle retenait tous ces événements en en cherchant le sens. Ona retenait, ona zbierała wszystkie wydarzenia, szukając sensu. Kiedy przychodzisz do kościoła, kiedy codziennie modlisz się, kiedy wsłuchujesz się w swoim sercu, to pytasz się: Boże, jaki jest sens tej rozmowy z moim kolegą z pracy? Jaki jest sens, że akurat ta choroba teraz? Jaki sens się stało, że akurat teraz złamałem nogę? Jaki jest sens tego, że nie mogę dogadać się z moją córką? Jaki jest sens? Bez Słowa Bożego, bez słuchania w sercem nie zrozumiesz sensu. Będzie bez sensu. Możesz mieć jak syn marnotrawny bogactwa tego świata, żyć jak Krezus, ale będziesz pogubiony. Kiedyś pamiętam, rozmawiałem z kolegą w liceum, który mówi, miał bardzo bogatego ojca. Już w latach dziewięćdziesiątych studiował w jakiejś szkole za dolary i mówił, że wiesz co, już za kilka lat wybuduję sobie biały dom, ogrodzę go białym płotem, będę jeździł białym B M W, ale jak już będę to wszystko miał, to wysadzę to wszystko w powietrze. Ja mówię, dlaczego? Bo to wszystko jest bez sensu. A to nieprawda. Biedny człowiek, który miał pieniądze, nie widział sensu, bo gdzieś zgubił miłość ojca. I dlatego my jesteśmy bardzo bogaci, że możemy dzisiaj rozważać Słowo Boże. Kiedy skrzypek na dachu śpiewał If I were a rich man, gdybym był bogatym, to on tam wymienia, co by robił, gdybym był bogatym i między innymi opowiada, że cały dzień by rozważał Słowo Boże. Więc obwieszczam wam, do, wam dobrą nowinę, jesteśmy bardzo bogaci, bo mamy Słowo Boga, mamy Eucharystię i to nam pomaga zrozumieć sens życia. Jesteśmy bardzo bogaci, bardzo bogaci, bo mamy sens, mamy miłość, mamy kierunek życia, bo wiemy, jak z tego skorzystać, żeby nie stać się utracjuszem, jak syn marnotrawny, który na szczęście w ostatniej chwili się opamiętał, czego nie zrozumiał ten drugi sens. I drugi fragment, kiedy odnaleźli dwunastoletniego Jezusa w świątyni. Sa mère retenait tous ces événements dans son cœur. Jego matka znowu retenait, zbierała od retencja, retenire. Prawda? Tu wszystkie wydarzenia w sercu. No, jeżeli chcesz mieć sensowną rodzinę, jeżeli chcesz mieć sensowne życie, to musi przychodzić taki moment, kiedy modlisz się Słowem Bożym.
Mam tu w ręku taką małą książeczkę Od słowa do życia. Widzicie, o, ona jest także w wersji elektronicznej jako aplikacja. Jeżeli używam nazwy tego, i to nie dlatego, że jestem agentem handlowym, mam jakieś ukryte tantiemy. Nie, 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 bo mogę wymieniać inne tytuły, jak Oremus, czy na stronie internetowej Opoka, czy Mateusz. O co chodzi? Czy ty jesteś tylko sumą kości, mięśni i paru innych narządów? Nie, nie jesteś tylko ciałem. Nosisz sobie duszę nieśmiertelną, masz pragnienie miłości, masz pragnienia, które przekraczają ten świat. I dlatego każdego dnia potrzebujemy pokarmu dla ciała, pysznego śniadania na przykład, ale każdego dnia potrzebujemy pokarmu dla duszy. Potrzebujemy nakarmić Słowem Bożym nasze serca, bo bez tego się pogubimy. I dlatego zachęcam was, byście każdego dnia, przynajmniej jak najczęściej, a daj Boże każdego dnia, rozważali Słowo Boże. By wasze dzieci widziały i słyszały od waszych matek: Kasiu, Krzysiu, bądź chwilę cicho, bo tato teraz modli się Pismem Świętym. By kiedy przybiegnie do ciebie córka: mamusiu, pobawię się z tobą za piętnaście minut, ale teraz modlę się Pismem Świętym. To jest bardzo ważne. Mamy chociażby w tym, co mówię, Słowa do życia, czy w innym, mamy mnóstwo krótkich komentarzy, to jest po kilka zdań. Mamy także aplikacje do tego na przykład, ale takich pomocy jest masę dzisiaj. I jeżeli nie chcemy pogubić się w życiu, jeżeli chcemy dobrze zadbać o nasze serce, to nie wystarczy, że będziemy brali jakieś suplementy, które kardiolog nam zaleci, ale potrzebujemy żyć w stanie łaski uświęcającej, potrzebujemy często, daj Boże, codziennie modlić się Pismem Świętym i potrzebujemy często przyjmować sakramenty święte. Wtedy będziemy mieli udane życie, co nie znaczy, że nie będzie jakichś turbulencji. Mogą być problemy zdrowotne, finansowe, ale będziemy je przeżywać z Bogiem. I nawet jeżeli nie od razu, to z czasem zrozumiemy, jaki jest sens. Ale bez względu na to, na jakim etapie będziemy, czy będziemy tu, czy tu, czy to będzie co chwilę tak, czy tak, to my będziemy mieli poczucie, nie jestem sam, bo Jezus jest ze mną, bo oświeca mnie swoim słowem, bo daje mi moc. I czasami to oświecenie będzie przychodziło też poprzez różne bolesne wydarzenia, a przynajmniej duże zamieszanie. Jesteśmy w Austrii, a ja lubię poezję słynnego austriackiego poety Rainera Marii Rilkego. To jest akurat fragment listu, który napisał do młodego poety o tym, że trudne wydarzenia w życiu mają sens.
Czemu Pan chce wykluczyć ze swojego życia jakiekolwiek zaniepokojenie, pisze Rilke. Wszelki ból, przygnębienie, skoro Pan nie wie, co wypracowują w Panu te stany? Czemu Pan chce dręczyć się pytaniem, skąd to wszystko może się brać i dokąd zmierza? Przecież Pan wie, że znajduje się Pan w stanie przemian. I niczego tak bardzo nie pragnie Pan, jak przekształcenia siebie. Dodalibyśmy przekształcenia serca, czyli nawrócenia serca. Jeśli w tym, co się z Panem dzieje, jest coś chorobliwego, niech Pan ma na uwadze to, że choroba jest środkiem, za pomocą którego organizm uwalnia się od czegoś obcego. Wówczas trzeba mu tylko pomóc chorować, tak by posiadł całą chorobę, dał jej się rozwinąć, gdyż to oznacza dla niego postęp. W Panu tak wiele teraz się dzieje, więc musi być Pan cierpliwy, jak ktoś, jak chory i ufny rekonwalescent, bo być może jest Pan jednym i drugim. I więcej, jest Pan też lekarzem, który musi siebie doglądać, ale w każdej chorobie jest wiele takich dni, kiedy lekarz nie może uczynić nic, jak tylko czekać. I to właśnie jako swój lekarz musi Pan przede wszystkim czynić. Dodałbym czekać z Biblią w dłoni. I kończy Rilke tak. Proszę nie wyciągać zbyt pochopnych wniosków z tego, co się Panu przydarza. Proszę pozwolić, by się to po prostu zdarzało. Nie od razu mamy odpowiedzi na wiele dręczących nas pytań, ale Bóg z czasem, kiedy się modlimy, rozważając Pismo Święte, kiedy prowadzimy dialog ze sobą, prowadzicie w rodzinach dialog, Bóg odsłania przed nami sens, dodając nam moc i pomaga odkryć swój głos, który mówi w naszym sercu. Jak mówił święty Franciszek Salezy, jakie serce, takie czyny. Pomaga nam usłyszeć ten głos Ojca, który mówi: moje dziecko, Ty zawsze jesteś przy mnie. Ale warunkiem odkrycia miłości Bożej to jest po pierwsze uwierzenie. Jak Ty mnie kochasz? Jak Ty mnie kochasz, Panie? Jest warto często powracać do tych fragmentów Biblii, które mówią, że jesteśmy ukochani miłością odwieczną. Czy jedenasty fragment Księgi Ozeasza, czy pięćdziesiąty czwarty Izajasza. Ozeasz, który mówi, Bóg, który mówi ustami Ozeasza, jestem jak ten, który przytula do policzka Ciebie. Moja miłość jest czuła. Izajasz, który mówi, jak niewiastę zgnębioną na duchu wezwałem Ciebie. Góry mogą ustąpić, ale moja miłość się nie zmieni. I chodzi o to, by to odkryć w codzienności. Bo jak to odkryjesz, to nawet jak się pogubisz, To przypomnisz sobie, Pan Bóg tak mnie kocha, więc wrócę do Niego, żeby On pomógł mi zadbać o serce. Pewien ksiądz opowiadał, że e, kiedyś jego jakaś studentka, która była u niego na katechezie, pojechała gdzieś jakimś ogłoszeniem za pracą. To były przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. No nie wiedziała, że trafiła do agencji. Udało jej się jakoś uciec. I w pewnym momencie przyjechała do niego na rozmowę. I y, mówi, boję się wrócić do domu, ale wiem, że Bóg mnie kocha. Więc najpierw wróciła, wyspowiadała się, potem wróciła do domu, bo miała to doświadczenie miłości. I o tym mówiliśmy, drodzy rodzice, że jest bardzo ważne, żebyście waszym dzieciom dawali dużo czułości. Mówiłem o tym, drodzy tatusiowie, mówcie do waszych ukochanych dzieci. Jesteś moim ukochanym dzieckiem, bardzo tęsknię za tobą. Taki jestem dumny z ciebie. Jesteś moją ukochaną królewną. Pocałuj ją, przytul ją. Niech czuje czułą miłość Boga poprzez czułą miłość Ojca. A jednocześnie miłość ma być w prawdzie. Papież Franciszek w encyklice o Bożym Sercu mówi nam, że warunkiem dobrze rozumianego zadośćuczynienia są dwa. Po pierwsze, trzeba uznać, że się zawiniło, a po drugie, prosić o przebaczenie. Mówi papież, bez zaprzestania okłamywania samego siebie nie jesteś w stanie nawrócić serca. To jest bardzo ważne, żebyśmy mieli czas, miejsce, sposób na to, żebyśmy potrafili zajrzeć w nasze serce. Już powoli mój samolot widzi lotnisko, rozkładam podwozie, zaraz podchodzę do lądowania. Ale jeszcze chcę powiedzieć, że mamy niezwykłego gościa. Na ołtarzu w buteleczce jest olej świętego Longina. Święty Longin to był Longinus, żołnierz rzymski, który według tradycji przebił serce Jezusa na Golgocie. Ale po tym przebiciu Longin się nawrócił. Więc można powiedzieć, że przebił Longin grotem, yy, włócznią. Przebił Longin włócznią serce Jezusa, a Jezus grotem miłości przebił serce Longina. Do tego stopnia, że Longin nawrócił się na chrześcijaństwo, został mnichem, potem został zamęczony, ale w międzyczasie, jeszcze przed odejściem z Golgoty, zebrał kawałek ziemi, na którą spłynęła krew Chrystusa. Cząstka tej ziemi dotarła do Bawarii, do Weingarten, niedaleko stąd, jak wiadomo, gdzie jest piękna bazylika i tam jest przechowywana ta właśnie przenajświętsza krew Chrystusa. Tam jest taki zwyczaj, że na tą relikwię krwi przenajświętszej kładzie się olej, odmawia się stosowną modlitwę i od tej chwili uznaje się ten olej za olej świętego Longina.
przez który, który ludzie korzystają jako z sakramentalium. Mówiliśmy wczoraj, jaka jest różnica między sakramentem a sakramentaliami. A więc każdy, kto z was będzie chciał, będzie mógł po mszy świętej podejść, ja was pobłogosławię olejem świętego Longina, czyniąc znak na czole, prosząc, by Pan Bóg pomógł wam uleczyć wasze zranienia, byśmy mogli powiedzieć, jak Izajasz, w jego ranach jest nasze zdrowie. Ale wcześniej, jak przyjmiemy komunię do serca naszego, to będzie taki moment, kiedy weźmiemy te kartki, które tu zostały wam rozdane i oddamy nasze serca sercu Jezusa. Oddając Mu to wszystko, co jest trudne, co jest bolesne, co jest poranione. Ale mam nadzieję, że ten czas mszy świętej będzie też czasem radości i uleczenia. I odkryjecie, jak ten pustelnik pogromca, że chociaż macie dużo pracy, bo trzeba wytresować osła, oczy, prawda, trzeba opanować węża, trzeba też ogarnąć serce, ale w tym wszystkim będzie też dużo radości, bo ten kochający Bóg mówi ciągle do ciebie i do mnie: ja cię bardzo kocham. Ja się cieszę, że jesteś w Kościele. Ja chcę ci dać moją miłość, ale znajdź czas, znajdź czas na to, żeby słuchać mego głosu w swoim sercu. Więc sięgaj po Biblię, bo bez Pisma Świętego nie odkryjesz mojej miłości, nie usłyszysz mojego głosu w twoim sercu. A jednocześnie mając w ręku Biblię, odkryjesz, że życie ma sens i smak, nawet jeżeli będziesz bardzo chory. I zawołasz kiedyś, jak Roman Brandstaetter w swoim słynnym wierszu: Biblio, ojczyzno moja, na Tobie uczyłem się żyć, na Tobie uczyłem się kochać. Biblio, ojczyzno moja. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi.